Dobra. Wróciłem, FNAF 2 wygrał. Czy to nagrywam? Aha. Ej. Co jest? Chica z FNAF 1 jest. Tutaj Bonnie. To pizzeria z jedynki była. Nie wiem, co to miało być. Witam w FNAFie dwójce. Ta gra wygrała głosowanie, więc nagram to. South Park przegrał. Może jeszcze kiedyś South Park nagram, ale on będzie występować w głosowaniach, aż w końcu wygra kiedyś. Planujemy też nagrać prawdopodobnie na jutro. Tak, ale albo w poniedziałek. To w poniedziałek, wtedy się zaczyna daily, no, przez całe wakacje. Jutro odcinka nie będzie, ale w przyszły poniedziałek będzie koniec sąsiadów. Może jeszcze nagramy drugi sezon. Ale to będziemy musieli to jakoś lepiej rozplanować, bo przestali się to całkowicie oglądać. Ale planuję zrobić prequela do sąsiadów. Po prostu coś, co by się działo tak jakoś 6 lat wcześniej około. Coś takiego. No to zaczynamy. Da, stara pizzeria dostaje nowe życie. Przyjść tu i bądź nową twarzą Freddy Fazbear's Pizza, co może pójść źle. 150 dolarów i 50 centów za tydzień. No właśnie, co może pójść źle? Latarki.
Hello? Hello, hello?
Okej.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's.
Jupi, nie ma drzwi.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path. Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location. Some people still have a somewhat negative impression of the company. That old restaurant Was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety. They've spent a small fortune on these new animatronics. Facial recognition, advanced mobility.
Oho, lipka.
They even let them walk around during the day.
Okej, czy tutaj są?
That's <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you. Now, that being said, no new system without its kinks. You're only the second guard to work at that location. The first guy finished his week but complained about conditions. We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right? Mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible.
Super.
That restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
No.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Dobra, łowców easter eggów.
Then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office. So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely. So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. <clears throat> And as for the rest of them, we have an even easier solution.
Fajnie.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into a suit.
Kurwa, myślałem, że to jakieś oko.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out. Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building. You may have noticed there are no doors for you to close. <laughs> But hey, you have a light, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
No właśnie.
So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it. You should be golden.
O kurde.
Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
Aha.
Keep the music box wound up. Piece of cake.
Czyli już to muszę zacząć nakręcać.
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Aha. Co to? No cześć, kolego. Kurno, jak to wygląda. Okej.
Czyli jak taka muzyka gra, to znaczy, że coś po mnie idzie. Czyli same dobre wieści. No super. O kurde. Dobra, coś weszło. Bonnie to jest. Czyli same dobre wieści. Bonnie już po mnie idzie. Jak zwykle Bonnie w pierwszej nocy jest bardzo spokojny. Pójdziesz se? O kurde. O cholera. Co jest? Gdzie on jest? Boże, co? Jezus, jeszcze ta. No. Jeszcze tylko tego brakowało. Dobra, jeszcze nie wyszła do wentów. W sumie to stukanie. Freddy? No super. Kolejny kolos idzie po moje dupsko. Ale fajnie. Okej, piąta jest. Ej, a co tutaj Bonnie? Nie, jeszcze nie wszedł. Okej, czyli tak będę przechodził z taką taktyką całą grę. Sprawdzam wszystkie światła i nakręcam. Teraz się zesrałem. O! Poszła to? A takie animacje chyba nie ma. Freddy. Nie rób mi tego. O kurde!
Teraz prawie po mnie było. Freddy? Dobra. O kurde. O Jezus. Co to było? To ma pierwsza noc być. No nie wiem. Widzimy się w następnym odcinku. Żegnam.